Witam. Kolejny odcinek Starocie, antyki, porcelana, militaria. Słuchajcie, przyjechałem do teściów, bo tu do odebrania mam paczki z Niemiec. Ja to sobie na spokojnie rozpakuję, a później wam pokażę, co mi przyszło, co kupiłem. Mówię, tu rozpakowywanie to będzie Saigon, dlatego później się włączę i wszystko powiem i pokażę. Także do zobaczenia. Cześć, witam. Tak jak obiecałem, rozpakowałem paczki u teściów. Wróciłem do siebie do domu i teraz wam pokażę, co było w tych paczkach z Niemiec, które zamówiłem. Ten odcinek to jest typowo tylko pokazany same paczki. Zawartość paczek, które, które, które widzieliście. Gdzieś tam coś kupiłem na giełdach, ale to może zostawię na inny, na inny odcinek. Dzisiaj ten odcinek poświęcony jest po prostu zawartości paczek, jakie udało mi się kupić. Żeby nie przedłużać, to jest tak, taki pakiecik hełmów. Za wszystkie razem pięć hełmów zapłaciłem czterysta dwadzieścia złotych. To jest już z kosztami ściągnięcia. Są to hełmy strażackie. To jest aluminiowy hełm M trzydzieści cztery, charakterystyczne tutaj, charakterystyczne dziurki takie. No to jest aluminiowy powojenny hełm, mimo że to jest wzór taki yy, charakterystyczny, ten niemieckiego hełmu. To się wszystkim kojarzy. Wiadomo, z, z Wehrmachtem i z tym. To jest hełm powojenny, strażacki. To jest hełm stalowy, też pomalowany. Tam jest, tam była farba poprzednio, ta, którą widzieliście, taka, to jest ultrafioletowa, ona w ciemności świeci, tutaj na czerwono pomalowany. Ten hełm jest już lepszy, bo skórzany fasunek, jest ten stalowy, nie aluminiowy. Także tak to wygląda. Drugi również, trzeci M trzydzieści cztery, przemalowany na czarno, tu resztki farby. Widać takie, widzicie tutaj takie malowania. Też skórzany fasunek. Dosyć fajny. Cena za te pięć hełmów czterysta dwadzieścia złotych. To naprawdę nie jest zła. Tu jest już hełm typu Gladiator Luftschutz z czasów wojny. Tylko został po prostu zaadoptowany jako hełm dla straży pożarnej. Wiadomo, po wojnie nie było nic. Wszystkiego brakowało, a tu z czasów wojny takiej obrony przeciwlotniczej hełmy były, gdzieś tam zalegały. Zalegały, może nie zalegały, no ale było ich dużo, więc je przemalowano i wykorzystywano je w straży pożarnej, nie tylko niemieckiej, również w polskiej.
Fajny hełm, tyle że przemalowany. Oryginalny z czasów drugiej wojny i tu drugi. To jest oryginalne malowanie. Eee, fasunek został wymieniony po wojnie. I tak to wygląda. Kolejną rzeczą jest, a już polecimy z militarką teraz. Takie gogle. To są gogle z drugiej wojny światowej. Tylko ja muszę sam dojść do tego, co to są za gogle, bo to nie wiem, czy to są prawdopodobnie niemieckie. Yy, ale czy to były gogle yy, pilotów Luftwaffe, czy może po prostu jakieś yy, ogólne gogle przeciwpyłowe. Widać taka z pianki takiej zrobione. Tutaj uszczelnienie bardzo ładnie przylegają do twarzy. Tutaj jest taka yy, regulacja rozpiętości. O, stare, stare gumki, stare zapięcie. <clears throat> Ale mimo to gumeczki jeszcze elastyczne. Za te gogle zapłaciłem sto czterdzieści pięć złotych mnie wyniosło. Kolejne gogle strzelców alpejskich. Są gogle takie przeciwśnieżne, żeby zapobiec ślepocie w górach. Też gumeczki, to już troszkę mniej elastyczne, ale bardzo ładne gogle w kartonowym, grubym takim opakowaniu. Z czasów wojny gdzieś się zachowały. Niemcy na strychach jeszcze sporo tych rzeczy różnych takich mają. W bardzo dobrych stanach można trafić. Te mnie kosztowały dwieście dwadzieścia złotych. Kolejną rzeczą to jest miernik z tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Macie tabliczkę producenta i tabliczkę rok. Co ciekawe, kupując go nie wiedziałem, że tutaj jest tak zwany Waffenamt, czyli odbiór wojskowy. O, tu widzicie? Czyli taki e, dopuszczenie przez wojsko Wehrmachtu do, do stosowania to. Nie wiem, czy to widać dobrze, czy nie.
O, orzełek taki ze swastyką, na dole numer jest. To mnie kosztowało e, dwieście sześćdziesiąt pięć złotych. Bardzo fajne. To du- dużo więcej jest warte, około pięćset złotych. Różnie to sprzedawane było, czterysta pięćdziesiąt do sześciuset złotych nawet. Tutaj mamy mm, stare lekarstwa niemieckie, ampułki z instrukcją obsługi. To lata pochodzenia różne są, niektóre są e, z czasów wojny, drugie są powojenne. Tu na przykład jest jodyna do odkażania. <clears throat> Deutsche Reich Patent jeszcze jest. Ampułeczki są e, oryginalne. Spójrzcie. O! Także to do uzupełnienia jakiejś apteczki. Wiecie, kto mnie ogląda, to wie, że zbieram. Jest instrukcja. Krótki opis. No mówię, te za te ampułeczki, wszyscy, wszystkie ampułki, no nie wszystkie. Tu jedno opakowanie jest puste. Bayer, firma, jakby ktoś nie wiedział, produkowała dla Niemców w czasie drugiej wojny, wykorzystywała pracowników przymusowych. Ale to takie krótkie, wszyscy, prawie wszystkie firmy to robiły. Do tego bandaż jeszcze był. Kolejna rzecz to jest apteczka, to jest apteczka cywilna, Verbandkasten, ee, metalowa. To jest okres, ja nie wiem nawet, czy nie pierwsza wojna światowa. Ładny stan, w środku jest nawet e, taka, to nie jest instrukcja, tylko spis, co zawierała. Za to może troszkę przepłaciłem, nie wiem, dziewięćdziesiąt złotych dałem. Bo troszkę mnie poniosło, ale... Dobra, teraz przechodzimy do naprawdę fajnych rzeczy, rodzyneczki. Pierwsza rzecz, bardzo ciężka. Karafka okuta srebrem. Piękny, ciężki, ciężki korek. Tutaj pokażę sygnaturka. dziewięć dwa pięć sterling. Bardzo ciężka, piękne, piękne szkło, naprawdę ołowiowe.
I za tą karafeczkę mnie wyniosło, już wam mówię, bo ja tu sobie spisałem, dwieście dziewięćdziesiąt złotych. Naprawdę te karafki chodzą po dużo więcej tutaj w Polsce. I w ogóle, no nie wiem, pięćset złotych, czterysta na pewno lekko jest warta. Druga karafeczka również miodowy taki kolorek, kwadratowa. Piękny korek zdobiony również, spójrzcie. On tu pokażę pod światło, jak to wygląda. I tutaj również jest sygnowana. Jakaś jest inskrypcja. Tłumaczyłem, tylko tu tłumacz dziwnie to jakoś. Chyba jest imię, nazwisko. Ehren Gabe. I coś tu jest o materiałach wybuchowych. G M B H. I zaraz jeszcze sprawdzę, czy to jest próba, jest chyba osiemset, o ile dobrze pamiętam, widzicie? osiemset. Stare srebro. Nie, nie zdążyłem jej umyć. Taka karafeczka. Ona mnie kosztowała, mm, już wam mówię, yy, trzysta siedemdziesiąt złotych. I to uważam za mega strzał. Z tego jestem najbardziej zadowolony. Spójrzcie, jaka piękna paterka. Spójrzcie na te zdobienia, naprawdę, tu na bokach. <clears throat> Zobaczcie. Dzieło sztuki. I jest to ona na stopie. Jest to plater W M F. Stary W M F M. Sygnowana jest A S, czyli to jest takie wykończenie antyczne. Bardzo piękna, to jest yy, sygnatura z roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego. Ja tutaj wam pokażę tą sygnaturkę. Nie wiem, czy będzie widać. Chyba tak będzie lepiej widać. Widzicie? A S to jest takie to wykończenie antyczne. W M F M.
Przepiękna, naprawdę. Udało mi się kupić z Niemcem, jak pisałem, to pisał, że miałem szczęście, bo bardzo dużo osób było nią zainteresowana, zainteresowanych. No ona sama bez tej stópki byłaby piękna, a ta stópka to jeszcze jej dodaje po prostu takiej, wynosi ją tak na szczyt jakby elegancji. Może trochę przesadziłem z tym określeniem, ale naprawdę no, podoba mi się strzał. I słuchajcie, dałem za nią, ee, żeby nie skłamać, dwieście sześćdziesiąt pięć złotych. Ją zostawiam dla siebie, bo mówię, kiedyś pokazywałem, kto nie widział, spójrzcie, cukiernica skrzynkowa Fragetta za trzydzieści złotych na Elixie kupiona. Gdzieś tam na którymś filmiku jest, jeżeli ktoś nie widział, jest zainteresowany, spójrzcie. Także w platerki wchodzę, jak gdzieś coś okazjonalna cena, a to naprawdę jest, no widzicie sami, widzicie sami, jak to wygląda. To jest dzieło sztuki. To jest końcówka dwudziestego wieku. Przepraszam, dziewiętnastego wieku. No przepiękne. To by było na tyle. To były paczki. Dziękuję, pozdrawiam wszystkich. Aha, zapomniałem jeszcze dodać. <laughs> Córka, dzięki Maja. Córka mi tu trzyma telefon, pokazuje. Tutaj do tej karafki yy, Niemiec jeszcze liścik dodał. W podziękowaniu za zakup. Takie to, mówię, wspomnę o tym, bo to miły gest naprawdę. Do, dorzucił mi jakąś tam czekoladkę. Także nieraz właśnie Niemcy gdzieś kupują coś od nich w, paczka, w paczkach przysyłają jakiś, jakiś liścik, dziękuję za zakup, albo, albo życzę miłej zabawy, tego typu, naprawdę. Fajne to miłe, bo u nas się tego nie spotyka. I tyle. Dziękuję wszystkim, do zobaczenia, cześć.